Kochani goście, kochane dzieci, serdecznie Was witamy. Dziś z młodszymi dziećmi na nowo przeżyjemy radość przyjścia Zbawiciela na świat. Włączajmy się w akcję, witajmy Bożą Dziecię z Maryją i Józefem, z aniołami, pasterzami, królami i dziećmi naszej szkoły, które oddadzą Bożemu Dzieciątku cześć. Jako wyraz naszej miłości i wdzięczności włączajmy się we wspólny śpiew.
Miłości to tajemnica niewysłowiona. Bóg z ludzką nędzą chętnie się brata. Zstępuje Chrystus z Ojca swego łona, jak gwiazda pokoju na niziny świata.
Wiatr się wdziera poprze ściany, po stajence hula. W żłobie leży Pan nad Pany, matka go otula. W żłobie leży Bóg Wszechmocny, niemowlątko małe, opuszczone w twardym sianie, z zimna drżące całe.
Nie było miejsca dla Ciebie w Betlejem w żadnej gospodzie. I narodziłeś się, Jezu, w stajni, w ubóstwie i chłodzie. Nie było miejsca, choć szedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli nieszczęsne Adama plemię. Nie było miejsca, choć szedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli nieszczęsne Adama plemię.
Nie było miejsca, więc czemuś ty przyszedł? Choć ludzie cię nie chcieli, nie lepiej ci było w niebie, gdzie cię uwielbili anieli.
A ludzie ciągle nie wiedzą, gdzie szczęścia szukać należy. Nie wiedzą, a szczęście tak blisko, w żłóbku ubogim tu leży.
Nie wiedzą. O, gdyby wiedzieli, biegliby do ołtarzy, na których teraz, jak w żłóbku, Bóg człowiek łaską ich darzy.
Nie wiedzą ludzie, nie wiedzą, że w stajni tak wzgardzony leży Pan, Stwórca Wszechświata, wielki Bóg niezmierzony.
Czemu płacze w żłobie maleńka dziecina? Jaka może być tych cierpień poważna przyczyna? Cicho, dzieciąteczko, nie płacz, nie płacz już. My ci zaśpiewamy, a ty oczka zmruż.
Zaśnij maleńkie moje dziecię, tyś mą pociechą na tym świecie. Zmruż oczęta twoje, ty serce moje, modlitwa moja niech uśpi cię. Lulajże, Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Zamknijże znużone płaczem powieczki, utul swe zemdlone łkaniem usteczki.
Cicho wszędzie, śpi świat cały, twardym snem ujęty, a na niebie gwiazdy grały hymn do Boga święty. Tylko w polu ogień bucha, przy nim trzódka mała, gra żałośnie zawierucha, czeladka czuwała. Wtem skroś nieba błyśnie łuna, cudny blask się toczy i anielska dzwoni struna, strach pastuszków mroczy.
Dlaczego dzisiaj wśród nocy dnieje i jako słońce niebo jaśnieje?
Chrystus, Chrystus wam się narodził, aby was od piekła oswobodził. Chrystus, Chrystus wam się narodził, aby was od piekła oswobodził.
Dlaczego dzisiaj, Boży Aniele, ogłaszasz ludziom wielkie wesele?
Chrystus, Chrystus wam się narodził, aby was od piekła oswobodził. Chrystus, Chrystus wam się narodził, aby was od piekła oswobodził.
Dalej, pasterze, do szopy wierzmy i podarunki ze sobą weźmy.
Wstańcie, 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 pasterze mili, Boże Dzieciątko w stajence tkwi.
Śpieszcie się, śpieszcie do tej dzieciny.
One wam wszystkie odpuści winy.
Życie Ojcu na krzyżu złoży i swoją śmiercią niebo otworzy.
Przy ogniu spałem, też słyszę głosy, przed cudem słyszę pienia i patrzę w niebo złocistej jasności, znieruchomiałem ze zdziwienia. Nagle aniołów piękne postacie, chęć jest na niebie i zauważę cud w Betlejem, że tam iść prędko trzeba.
Czym prędzej do Betlejem pospieszajcie przywitać Pana. Wszyscy prędko się zebrali, jest stajenka stała uboga. Widzicie, bracia, jaka jasność jest, stańcie pokornie u proga.
Do Betlejem pełni radości śpieszmy powitać Jezusa małego, który dziś dla nas cudem miłości zstąpił na ziemię z nieba wysokiego. Spieszmy więc, spieszmy, On na nas woła, On na to przyszedł, ażeby nas zbawić. Otoczmy żłóbek Jego dookoła, ażeby nas rączką swą pobłogosławił.
Chodźcie, chodźcie, chłopcy, do tej szopy. Chodźcie, chłopcy, do tej szopy. Zaśpiewajcie kolędę, pasterze. Przywitajcie tego Boga, co na sianku leży.
Był pastuszek bosy, na fujawce grał, pasał w górach owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba w bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnić dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, a na niebie pierwszej gwiazdy blask. A na niebie pierwszej gwiazdy blask. Był pastuszek bosy, zimne nóżki miał, ale dobry anioł piękne butki dał. Wziął pastuszek owce, pobiegł tak jak wiatr przed siebie, a na niebie blask od gwiazd, od gwiazd. A na niebie blask od gwiazd, od gwiazd. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnić dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, a na niebie pierwszej gwiazdy blask. A na niebie pierwszej gwiazdy blask.
Ach, witajże, pożądany, skarbie drogi z nieba, gdy świat cały upragniony z niebieskiego chleba. Dzieciąteczku, Bóg jest skryty, na pokarm ludziom obfity. Ciałem nakarmi, krwią napoi, by człowieka chwale swojej między wybranymi policzył.
Niech Ci, Jezu, będą dzięki za Twe narodzenie, że przez nie za całe zbawiać nasze zbawienie, miłość, która to sprawiła, by człowieka wywyższyła, niech swą iskrą nas zapali, abyśmy Cię miłowali.
Teraz rozumiem, coście mówili, kiedy my się spieszyli w tej stajenki progi, że z dziwną swą na świętej woli prowadzi ludzi do siebie Bóg. Bóg człowiek miejsca nie znalazł na ziemi pałacza wśród bogaczy, lecz przyszedł na świat i lichem staje żłobie, aby to każdy zobaczył.
I wezwał
Pastuszków, pierwszych wezwał
was, byście wy pogardzani pierwsi poznali szczęścia to bogaceni.
blask, odeszli stąd.
O Boża Dziecino, dzięki Ci za to, przyjmij te skromne dary, chlebusz, kożuszek i wełny, garść i miłość naszą bez miary.
Matko Najświętsza, ja zaraz poznałem, żeś Ty od Boga wybrana. Pozwól mi, pozwól, tu blisko zostać, bliziutko Ciebie i Pana. Wiem, kto przy Tobie wiernie przebywa, nigdy przenigdy nie zginie. Tyś mi rozgrzała me serce pastusze, naucz mnie służyć jak Ty dziecinie.
Niech was Bóg błogosławi, pastuszkowie mili, w maleńkiej dziecinie, co w chlewutka kwili. To dla was złośan ten najdroższy skarb, to on oceni, ile człowiek wart. Niechaj z serc waszych znikną ciemności. Otwórzcie do serca Jezusowi wrota. Niechaj na zawsze w nich to dziecię zagości i do wiecznego wprowadzi żywota.
Mędrcy świata, monarchowie, gdzie spiesznie dążycie? Powiedzcież nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię.
Gwiazda na wschodzie tak jasno lśni i mruga na nas, byśmy tam szli. Gdzie jako zorza dziecina Boża na świat cały rzuca blask. Łączmy głosy w zgodny ton i serc naszych nieśmy plon. Gdzie jako zorza dziecina Boża na świat cały rzuca blask. Z dalekiego jedziemy kraju, aby Bogu pokłon nieść, bo aż do nas gwiazdy jasność tę radosną niesie wieść. Złoto czynów prawych dzisiaj Ci niesiemy, Ciebie, Królu nad królami, o opiekę prosimy.
Tak przedziwne, Boże mocne jest Twe narodzenie, ale wierzę, wierzę mocno, że niesiesz zbawienie. Niech kadzidło uwielbienia jedynego Boga płynie nieustannie z Twych świątyń proga.
Cały świat Cię uwielbia, czarni, żółci, biali, oby wszyscy zawsze wiernie przy Twym żłóbku stali. Cierpień ludzki Ci składamy, o niemały skarb. Ty wiesz dobrze, co cierpienie przy tej mirry da.
Bądź pochwalony, święty Boże, przez Twe narodzenie, co przez długich lat tysiące trwa przez przemienienie.
Znowu opustoszał tej stajenki próg, oczka zmrużył, zasnął cicho malusieńki Bóg, a na dworze zawierucha, wichry niosą śnieg i na drodze do stajenki w zaspach wielki lęk.
Dlaczego do żłóbka nikt więcej nie śpieszy? Czy nikt już z darami więcej Pana nie ucieszy? Jezus się narodził dla całego świata, opuścił niebiosa, a z ludźmi się zbratał, a oni tak obojętni są.
Witaj, Jezu ukochany, Zbawicielu nasz, przyszły dzieci do stajenki, Ty nas dobrze znasz. Przynosimy serca małe, weź je w rączki swe, daj nam rosnąć na Twą chwałę, naucz kochać je.
Czyste serduszka, modły dziecięce, złóżcie na Matki Najświętszej ręce ciche modlitwy, małe ofiary i miłość naszą, miłość bez miary.
Historia się powtarza od tysięcy lat. Bóg przyszedł do swoich, odrzucił go świat, ale On wciąż czeka, słabości ludzi zna i serce otwiera, łaski dla nich ma.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. I trzej królowie, i trzej królowie nocą przybyli. I dary Panu, i dary Panu kosztowne złożyli. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Dziękujemy, goście mili, żeście Jezusa tak pięknie uczcili. Niech wam w waszej pracy Jezus towarzyszy, Bóg, co
Się narodził w owej świętej ciszy. Bądź dobry i pamiętaj, zajrzyj w swoje serce, zanim powitasz święta. W tak niezwykłej i uroczystej chwili chcemy złożyć ciepłe i serdeczne życzenia, by w domy wasze dekorowały miłość, życzliwość i nadzieja. Niech wzięty do ręki opłatek pozwoli wam dostrzec w drugim człowieku samego Jezusa Chrystusa, a opłatkowa biel przysłoni wszystkie troski i kłopoty. Niech światło choinki, symbol radości z narodzenia Jezusa, oświetla zawsze wasze życie i pozwala odnaleźć właściwą drogę. A przez cały rok, od poniedziałku do niedzieli, niech was wszystko łączy, nic zaś niech nie dzieli.